Hej, witajcie już w siódmym odcinku z Mistrzów Minecrafta i Magii. I dzisiaj przeprowadzimy sobie gruntowny remont, tak jak pewnie już widzieliście w tytule. Ale tak poza tym, jeszcze zanim zaczniemy ten remont, chciałbym pokazać wam, chociaż no już w sumie nie bardzo pokazać, ale zostawiłem na noc, tak jak mówiłem, te pszczółki. Tutaj już włożyłem nowe frame'y. Tak, już do połowy zeszły. Jak widzicie, tam nawet już jest 57 dronów, czyli no <laughs> bardzo dużo, ale jeszcze żadna nie weszła do tej skrzynki. Co jest ciut dziwne, chociaż nie. Nie jest to może dziwne, bo te dwie pszczółki pochodzą z jednego tego samego ula, więc cały czas są takie same, nie łączą się i tak dalej. Tutaj zrobiłem już, o właśnie, Silky Propolis. Nie, nie wyszło. Nie wyszło. Wszystkie te Silky Propolis już przerobiłem. Jak widzicie, tutaj mamy pewien meteoryt. Z Ars Magiki dokładnie. I tak, to było coś takiego. Siedzę tam sobie w swoim domku i tak pracuję. Robię to, tam, craftuję jak szalony. <laughs> A potem słyszę jakiś wybuch. Łażę po całym domu. Szukam, czy jakiś silnik mi wybuchł. Nic nie było. Wszystko jest na swoim miejscu, wszystko działa, wszystko tak jak trzeba. No to potem <laughs> dopiero po jakiejś godzinie zauważyłem, że po prostu dostałem meteoryt. W sumie mogłem to wykopać szczęściem, ale już dobra. Okej, już mam dwa. Słyszałem jeszcze kiedyś jeden taki wybuch. W sumie mamy windę, to czemu ja windy nie używam? Mamy jeszcze jeden taki wybuch gdzieś był, tylko że jeszcze go nie znalazłem. <laughs> Gdzieś tu wokoło jest, ale szukałem za nim, tylko że nie znalazłem go jeszcze. Dobra. Tak jak mówiłem, zajmiemy się dzisiaj gruntownym remontem. Pierwsze co, to wykopałem oczywiście miejsca trochę. Tutaj jest wszystko tak jak wcześniej było. Tu jeszcze będę musiał wykopać. Tam, tu nie będę jeszcze kopał, bo tam będzie jeszcze jakiś pokój, ale nie wiem jaki. Więc na razie tutaj zostanie puste. Tu będę kopał na Thaumcraft. Tutaj wykopałem sobie miejsce na magazyn, jednak cały ten magazyn zrobię sobie tutaj.
Tu, gdzie są te maszyny z Industrial Crafta, postanowiłem, że obrócę to i te maszyny będą tutaj, tak samo jak te maszynki inne. Chociaż te maszynki, co są tutaj, z tej strony też zostaną. Tutaj będzie crafting, czyli to, co chciałem zrobić tu, będzie po prostu na tej ścianie. I tak poza tym to jeszcze na dole. Na dole już dość trochę wykopałem. Mianowicie cały ten balkonik. Tutaj oczywiście będziemy musieli wstawić podłogę, poprawić sufit. No i wszystko umeblować i tak dalej. Oczywiście w stylu nowoczesnym. Tutaj też wykopałem. Myślę, że i tak jeszcze muszę wykopać w tamtą stronę trochę i jeszcze w tamtą za tym wielkim piecem, który nie wiem po co tutaj stoi. Tylko mnie denerwuje. <laughs> I jeszcze poza tym, że te pszczółki robiły propolis, silky propolis, to tutaj jednocześnie robił się ten fuel. I tak, powiem wam, troszkę sfailowałem, bo zostawiłem to niby, żeby na całą noc robiło, a nie robiło z tego powodu, że tam był ten silnik na coke, a coke'a tam dałem ile? 16? Nie wiem, 16 coke'u chyba tam dałem i tyle. To po jakiejś godzinie czy pół godzinie się wyłączyło <laughs> i nie pompowało więcej. No więc tutaj troszkę sfailowałem. I też zapomniałem przed tym, bo przed tym jak miałem to zostawić, zapomniałem, że miałem tutaj dać te dwa silniki. No, dopiero wstawiłem je dzisiaj. Z tego powodu, że tamten silnik też był na coke, więc coke się szybko tutaj skończył. Znaczy nie. Inaczej to było. To było podłączone do góry, tak? Tak, bo tu jeszcze kabel został. No, to skończył się szybko cukier po prostu. I tak samo szybko skończył się creosote oil, bo specjalnie podłączyłem tutaj hopper, wypełniłem go węglem. No i tutaj to miałem wypełnione potem kołkiem na rano. Jak widzicie, mam teraz dość sporo tego towaru. Będę musiał jeszcze się wybrać po węgiel, żeby troszkę więcej go tutaj włożyć. W sumie już mógłbym. Czemu nie? I jeszcze to sobie włożymy tu. Okej. I co poza tym? I poza tym, no teraz jeszcze jedną rzecz właśnie chciałem zrobić, jeśli chodzi o meblowanie, upiększanie, poprawić samą tą górę. W tym odcinku wreszcie chciałem się zająć tym dirtowym czymś tutaj, co wygląda troszkę jak szałas, można by powiedzieć. Ten cały dirt tutaj, cały ten dirt, który tutaj jest, to samo ze żwirem i z tymi rudami zniknie i zostanie zastąpiony po prostu stone'em, czyli cała ta góra, całe te pobocze prawdopodobnie będzie ze stone'a. Podobnie zrobię chyba tutaj, chociaż tu nie jestem pewien, co zrobić z tym. To mi troszkę do tej góry nie pasuje, ale nie wiem, to zobaczy się, ale jeszcze chyba nie w tym odcinku. Co jeszcze poza tym? Myślę, że już wszystko omówiłem. Tutaj biegam sobie tego obok tych pszczółek, tralala. Za chwilę mnie ugryzą. Tutaj się... No, tutaj cały czas próbuję te kamienne pszczółki rozmnożyć, ale w ogóle nie umiem, nie wiem. Będę musiał sprawdzić w Beealyzerze, czego te pszczółki chcą, czemu one nie chcą się rozmnażać. Tutaj te kultywator sobie włożę. Pyk, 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 pyk. Tak. No i ja się zabiorę teraz do roboty i zacznę od usuwania tego dirtu. No i zobaczymy się za chwilę, kiedy to skończę. O, no i znalazłem <laughs> meteoryt. To nawet dwa. Czyli jednak znalazłem. Dobra, ale potrzebuję do tego kilofa ze szczęściem. Zobaczymy, czy będzie działało. A tak poza tym to już no, prawie skończyłem. Tak. <laughs> Jeszcze te rudy, czy ta jedna ruda mi została. No i tak to mniej więcej wygląda. Jezus, straszę. Tak to mniej więcej wygląda. To jeszcze zniknie. Tutaj prawdopodobnie zrobię coś w stylu molo. Nie wiem. Nie wiem, co tu jeszcze zrobię. To na razie tak zostaje. Cała góra jest już ogołocona z dyrtu. Już nie powinno być. Prawie. <laughs> Ale przynajmniej tutaj, jak dla mnie wygląda to o niebo lepiej. No i teraz po co ja jadę do góry? Zapomniałem już.
Aha, po kilof. Po kilof na szczęście. Mój kilof. Tylko że właśnie musiałbym jeszcze nazbierać sobie leveli, żeby go naprawić, bo kosztuje to 27. Już zmieniłem jego nazwę, żeby następne naprawy były tańsze. Ale i tak potrzebuję 27 leveli. No i zobaczymy, ile z tego wypadnie. A jednak działa na tym. 2. Ło. 3. No niewiele więcej, ale jest. Wiem, że to jest z Ars Magiki, nie wiem, do czego to jest, wiem, że z tego można zrobić blok, ale nie wiem, do czego on jest. <laughs> Tyle o tym Moonstone nie wiem. Chociaż można by to sprawdzić tu. No, jakiś tam pojemnik można to zrobić blok, nic więcej. Zobaczymy dopiero, jak się będziemy tym bawić. Na razie po prostu będę to zbierał, nie jest mi to do niczego potrzebne. No dobra, dobra, ale ja tu sobie tak gadam, gadam. <laughs> I zapomniałem powiedzieć o jednej rzeczy. Może, no, że teraz po prostu zajmiemy się tutaj podłogą, czyli w całym domu wymienimy podłogę na stone slaby. I sufit zrobimy z jakichś bloków. Myślę, że będzie to birchwood chyba. Tak, czyli brzozowe drewno. Myślę, że to będzie najlepszy pomysł. Tutaj też chyba będzie birch. I tą podłogę tutaj też zamienimy na te półpłytki kamienne. Tylko że tu teraz sobie myślę, że jest jeden problem, czyli z oświetleniem. Jak będą te półpłytki kamienne, nie będę miał jak oświetlić, bo nie da się zrobić mikrobloków ze stone slabów. Przynajmniej nie wiem, czy się tak da, ale ze slabów na pewno nie. No dobra, więc ja się teraz zabieram do roboty. Uff. No dobra, główny pokój mamy już skończony, jeśli chodzi o podłogę. Muszę jeszcze wymienić sufit i oczywiście przenieść te wszystkie skrzynki do tamtego pokoju i wszystkie maszyny do tego pokoju. Będzie z tym naprawdę bardzo dużo roboty. <laughs> Ale na razie jestem zadowolony z efektu. Mogłem już nawet na początku użyć tych półpłytek, ale nie wiem, co sobie myślałem. Zwykle podłogi zawsze robię z tych zwykłych desek, to no może dlatego. Zauważyłem, że będzie trzeba bardzo, bardzo dużo kamienia, bo już poszła mi cała skrzynka. Tu się przetapia dalej. Tu mamy jeszcze do przetapiania sporo kobla, więc to spokojnie, ale na pewno dzisiaj tego nie skończę, bo no, zanim to ten cały kobel się przepali, no to będę musiał chyba z miesiąc czekać.
Ułatwiła mi też życie troszkę ta receptura, w której można łączyć stone slaby w jeden blok, więc przynajmniej to pozwoliło mi na troszkę szybsze blowanie, na troszkę szybszy remont. No po prostu na troszkę szybsze meblowanie, powiedzmy. Jak się patrzę w tą stronę, to mi strasznie laguje. Co tu jest? Dobra, nieważne. Ja wracam do zamiany tej podłogi, bo zostało jeszcze piętro poniżej i będę musiał też przenieść te wszystkie maszyny. Super. Raz już udało mi się zginąć. Jetpack mi się chyba rozładował. Nie wiem, znaczy nie. Nie rozładował się jetpack, chciałem sobie po prostu naładować Diamond Drilla. I ściągnąłem jetpack <laughs> i wyskoczyłem. I trafiłem dokładnie tu. Aha. Tak. Fajnie. Nie uwierzycie, co właśnie zrobiłem. Przygotowywałem się właśnie do wymiany sufitu. Chciałem zniszczyć i zniszczyłem <laughs> Cesu. Już drugi raz z rzędu. Drugi raz z rzędu. O. Niszczę sobie tak spokojnie. A tu nagle... Fuck. <laughs> Nie no. Jak ja teraz to znowu naładuję. Nie chce mi się robić już trzeciego tego, więc prawdopodobnie na razie tego nie będę używał. To schowam. Będę używał zwykłego batpacka. A potem, jak już będę miał na tyle dość diamentów, że nie będzie mi to jakoś tam przeszkadzało. Znaczy mam 23, ale jednak wolę sobie to zostawić. Jak będę miał na tyle dużo diamentów, to zrobię po prostu MFE. Już nie będę się pieprzył z tym. A, cesu. Tak właściwie to tak. Skończyłem już podłogę. <laughs> Tak przy okazji. Podłoga jest już wszędzie posadzona taka, jak ma być. To samo jest na pierwszym piętrze. Tutaj już jest sufit z śniegu. Myślę, że tu zostanie ze śniegu. Tutaj z kolei zrobię z tego birchwoodu. No i teraz przystępuję do zrobienia tego. A właśnie. Jeszcze tak przy okazji, teraz tak wygląda dom.
No, myślę, że to takie wgniecenie, czy co to <laughs> jest, zrobię też tutaj na dole, czyli tu jeszcze będę musiał te płytki ze śniegu postawić. No i ten, no i biorę się znowu do roboty. No dobra, meblowanie nareszcie skończone. Już możecie zobaczyć kawałek tego meblowania tutaj na tym piętrze. Na tym piętrze jest jeszcze pusto, bo tutaj przede wszystkim myślę, nie wiem, czy nawet będę tutaj meblował, ale tutaj będą głównie maszyny, więc <laughs> nie wiem, czy meblowanie będzie tam konieczne. To zostało tak, jak jest. Jak widzicie, podłoga już jest, to już chyba omówiłem. Sufit jest cały z birchwoodu. No i tutaj mamy już pierwsze meblowanie, powinienem tak to <laughs> pokazywać. Pierwsze meble, czyli mamy już kuchnię, tutaj są wszystkie maszyny z Industrial Crafta. Jeśli jakieś jeszcze dojdą, to prawdopodobnie tu i tu. Tutaj całkiem niezły pomysł miałem, żeby <laughs> Electric Furnace dać. Nie chwaląc się. <laughs> Chociaż wątpię, żebym tego Electric Furnace używał, bo mam tutaj tam swoje maszyny. Oczywiście wszędzie jest pełno też krzaczków. No, znaczy, może nie wszędzie jeszcze, bo na razie nie miałem pomysłu, gdzie je wsadzić. Tutaj mamy kilka właśnie doniczek. Tutaj z doniczkami troszkę poszalałem. Więc tak, kuchnia jak kuchnia, szafeczki, zlew, piec, okap, lodówka. No i tutaj nie miałem zbytnio pomysłu, co by tutaj zrobić, bo krzeseł się już nie da tutaj wcisnąć przez kanapę, ale po prostu taki blat jest, powiedzmy, do gotowania. Zapraszamy gości, goście sobie tutaj siedzą i się patrzą, jak Janak gotuje. Ho, ho, ho. Tak. Więc teraz pokroimy sobie kartofle. Włożymy je do garnka. A potem czekamy. Tak, dokładnie. <laughs> O Jezu. Dobra, tutaj jest na razie chwilowa moja sypialnia, bo sypialnia będzie chyba tam albo tam. Nie wiem, to już zobaczymy. Tutaj <laughs> krzaczki. <laughs> Lubię krzaczki, jak widzicie. Te krzaczki sobie tutaj po prostu tak dałem, że zwisały, bo dość pusto tutaj było, a też nie miałem zbytnio co tu wsadzić. Tam, jak mówiłem, będzie Thaumcraft. To jeszcze nie w tym odcinku. Myślę, że zajmiemy się tym dużo, dużo później. Może jakieś <laughs> 3 odcinki później, nie wiem. Nie wiem, na razie mnie to zbytnio nie interesuje. I tutaj, jak widzicie, mam nawet dużą kolekcję płyt. To jest tak właściwie Półka na płyty z Bibliocrafta. Widzicie, to wszystko jest zdobyte z dungeonów. Tutaj mam dwie podwójne, ale reszta jest zdobyta. No i znowu awans. Przepraszam, dobra. Nie wiem, możemy coś tutaj włożyć. F1. Może nie to. Stal, Word, Word. No, Word. Dobra. Tutaj mamy wszystkie craftingi. Nie wszystkie są wypełnione. Większość jest pusta, mianowicie te w środku. No i tutaj jest z Buildcrafta i z tego drugiego. Może trochę przyciszę. No i się wyłączyło. Dobra. Tutaj, jak mówiłem, będzie magazyn. No to już kilka skrzynek jest. Tu prawdopodobnie wszystkie <laughs> będą skrzynki z ironu, więc miejsca chyba nam nigdy nie zabraknie. Tutaj, jak już otworzyłem, to wszystko, tego wszystkiego używałem do zbudowania domu. No i z tego umeblowania to chyba tyle. Tutaj te ściany jeszcze kiedyś tam zamienię. Na razie nie chce mi się, <laughs> bo już dość dużo zrobiłem w tym odcinku. No i tutaj oczywiście też sufit z birchwoodu, podłoga z tych półpłytek. I wiecie co? Teraz sobie tak myślę. Może nie teraz, ale już wcześniej to przemyślałem. Karimiri mówił mi, żebym sobie użył... W ogóle czemu to nie działa? A, chyba wiem czemu. Karimiri mówił mi, żebym sobie używał teksturpaka Soartex. Przemyślałem to i to jest jakaś idea. <laughs> Czyli no teraz sobie stestujemy, jak to będzie wszystko wyglądać, bo akurat tutaj mam. Na to inne Soartex to się nie patrzcie. To jest takie testowe. No i skraszowało mi Minecrafta. Jak widzicie, no <laughs> ładuje się od nowa. Nie wiem czemu. Załadowałem, wszedłem tylko do gry i puf, puf, poszło. <laughs> Nie wygląda to aż tak źle. Wiem, że niektóre tekstury na pewno nie są supportowane. Nie wiem dokładnie, jakie to tekstury, ale to się pewnie okaże w czasie gry. O, już się okazało. Railcraft. Dobra, ten support to będę musiał dodać z jakiegoś innego teksturpaka. Nie wygląda to źle, a zwłaszcza, że jeszcze mamy dom modern, to upiększa to nawet. No może niekoniecznie to, chociaż nie wiem. Pewnie da się jakoś przyzwyczaić.
Ale nie wiem, pomyślę nad tym. Powiedzcie, co wy sądzicie o tym teksturpaku. Czy może bym miał go używać, czy nie. Lód tutaj wygląda przepięknie. <laughs> Jest taki przezroczysty. No dobra, więc już troszkę wydłużam bez sensu. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do oglądania innych moich filmów oraz filmów innych uczestników tego serwera. Przypominam także o rekrutacji. Szczegóły w opisie. Pozdrawiam, no i cześć.